W roku dziewięćset sześćdziesiąt sześć Mieszko przyjął chrzest i od tamtej pory Polska chrześcijańska jest. Wyprawa na Wołyń. Chroły pierwszym królem, rozbicie dzielnicowe, Polska podzielona murem, potem Konrad Mazowiecki sprowadza Krzyżaków, zabiorą na Pomorze, ruszymy do ataku w trzynastym wieku. Uniwersytet w Krakowie, pierwszy krok w edukacji w całej Polsce. Kazimierz Wielki został Polskę drewnianą, a jak odchodził, to zostawił piękną murowaną. Bitwa pod Grunwaldem, gdzie Krzyżak był poległy, wojna trzynastoletnia, gdzie miliony poległych, nadszedł piętnasty wiek i wielki rozwój kultury, muzyka, dzieła sztuki, zmiana architektury. W szesnastym wieku Wielka Unia Polsko-Litewska, Polak i w innym kraju zaczął mieszkać. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, martwić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, martwić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Potok szwedzki i obrona Jasnej Góry, Najświętsza Matka Boska obroniła tamte mury. Jan trzeci Sobieski pod odsieczy wiedeńskiej pokazał męstwo, niszczy hordę flagi tureckiej. Potem Polska znalazła się pod wpływem Rosji aż na sto dwadzieścia lat zniknęła z mapy Europy. Rosjan, Prus, Austriak zagarnęli to co nasze. Polska była nadal, choć nie było jej na mapie. Listopadowe powstanie, choć nierówne szanse. Całą noc rodacy walczyli o wolny kraj, ten powstanie styczniowe, gdzie Polak był poległy. Pamięć o tych ludziach, oni za nasz kraj ginęli, choć nie było szkół, ani też polskiego języka, to przez kilka pokoleń przetrwała nasza tradycja. To bohaterowie, których Polska krew płynęła, pomyśl czasem o nich, by pamięć nie zginęła. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, martwić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, martwić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód.
Wielki hołd i szacunek dla tamtych ludzi. Polak pokazał, że nie da na siebie bluźnić, tak jak polegli żołnierze, co bronili U S T Platę czwórkami do nieba, by obronić to, co nasze. Okupacja niemiecka, znów miliony ofiar w ludziach, terroryzm i głód zabijał nasze uczucia.
Powstanie Warszawskie zawsze, pamiętaj o tym, wielcy bohaterowie walczyli o wolność Polski, a powoli mamy totalitarne getto, Stalin wprowadza to komunistyczne piekło, walki robotników z milicją obywatelską, walki ze specjał ojczyznę naszą piękną, Wojciech Jaruzelski wprowadza stan wojenny, bunt W C, walki z milicją i protesty, ponad dwadzieścia lat. Żyjemy w wolnym kraju, w kraju nad Wisłą o pięknym zwyczaju, nie ma żadnej wojny, mamy nowe ustawy, zakazy, nakazy, wolne wybory, a jeszcze rozkazy. Mamy własne mieszkania, mamy własne firmy. W pogoni za pieniędzmi zapominamy o wszystkim, zapominamy o innych, zapominamy historii. To dzięki nim dlatego weź o nich nie zapomnij. Weź o nich nie zapomnij.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.